I dobrym wyniku do Sejmu się na tym stanowisku znajdzie. Zresztą komentatorzy tu byli zgodni i też jeśli już padło w trakcie dyskusji słowo rytuał, to czynimy tą dyskusję taką rytualną, ale jest pytanie, co ten SLD może teraz zaproponować. I ja przyznam szczerze, z tych wypowiedzi nie usłyszałem kompletnie nic.
I Cezary Michalski też.
Usłyszałem powrót do źródeł, prawda?
Tu rzeczywiście problemem jest nie tyle przetrwanie SLD, co przetrwanie w ogóle lewicy czy centrolewicy w Polsce. Mamy trzy lewicowe elektoraty. Jeden trochę schodzący po stronie SLD, który Miller będzie trzymał mocno i nie odda nikomu. Drugi po stronie Palikota i jeszcze trzeci segment, który poszedł razem z częścią ludzi lewicy do PO. Bo tam dość...
Znaczy jeszcze PiS. PiS, tak. PiS.
No, czy.